I witam Was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z cyklu Droga. Jesteśmy w mieście po naszych małych przygodach z panami policjantami i z kapelusznikiem. Udało nam się dostać przepustkę. Podejrzewam, że to jakaś jednorazowa przepustka albo jakaś taka... No na pewno nie jest to jakiś pełnoprawna przepustka. Na pewno nie jest to pełnoprawne obywatelstwo na terenie miasta. Natomiast dostaliśmy się do środka i to wystarczy. No i cóż, próbowałem ostatnio wyciągnąć pieniądze, które teoretycznie mamy zgromadzone na koncie. Natomiast zrobiłem to na tyle niefrasobliwie, czy może jakby to powiedzieć nieostrożnie. I nakrzyczałem na biedną panią w siedzibie banku. Czym zwróciliśmy na siebie uwagę policji? Oczywiście czym prędzej się zmyliśmy i teraz gdzieś stoimy na ulicach i szukamy może inaczej. Po pierwsze, jaki jest plan? Chcemy zdobyć coś do jedzenia, czyli udamy się do Czerwonego Karła. Potem jeszcze zobaczymy, co jest tutaj w tych apartamentowcach. Tak po prostu. No i cóż, i myślę, że wyruszymy w razie czego do tego nawiedzonego domu, w którym kapelusznik kazał nam znaleźć jakąś urnę. No i cóż, najpierw jeszcze trzeba będzie odpocząć. Tak, zjeść coś, odpocząć. To są nasze priorytety. Okej. Co my tutaj mamy? Tak, wchodzimy do Czerwonego Gnoma. I co my tutaj możemy sobie wziąć? W ogóle mamy na tyle pieniędzy, żeby cokolwiek zamówić? Nie, nie mamy nic. Tak, to było mądre z mojej strony. Chyba musimy wyjść. Cholera jasna. Jesteśmy bez grosza. Dobra, opuśćmy w takim razie miasto. No gdzieś tutaj musi być sklep. Gdzieś po prostu musi być. Tylko nie wiem dokładnie gdzie. Co my tutaj mamy? Tu mamy jakiegoś innego poszukiwacza przygód, jakiegoś innego tułacza. I znowu mamy to dziwne urządzenie, które nie wiem do czego służy. I chyba panowie patrolowcy przepędzili gościa. No wybaczcie, ale w tym odcinku... Co to jest? Okej. Chyba właśnie do mnie dotarło, cóż to może być. Dobra, jest to pewnie nielegalne źródło prądu, które możemy sobie podładować jakiekolwiek urządzenia, które mamy, aczkolwiek my nie mamy nic, co by wymagało prądu, więc okej. No dobra, przynajmniej tyle się zorientowałem. Gdzieś tu przecież był jakiś sklep, kiedyś, przynajmniej kiedyś. A tutaj już zdaje się wychodzimy na miasto, Oj, znowu panowie do nas się przyczepili. Dzień dobry. Raczej dobry wieczór. Dobra, gość jest na tyle daleko, że możemy sobie spokojnie odejść. Chociaż czekajcie, może coś ciekawego jeszcze powie. Coś może o lokalnych gangach, żeby było interesująco. Okej. Kanibale. Czyli mamy tak, dwa główne gangi. Bet Mathas, czy jakkolwiek to się wymawia, i rzeźnicy. No proszę. Butcher Boys. Okej. Okej, chociaż tyle. Naprawdę, gdzieś tutaj był sklep. Z tego co pamiętam. Czy możemy w ogóle w jakiś sposób tutaj odpocząć? Robi się coraz gorzej generalnie. Już mamy tylko... Pff, właśnie. Cholera. Wiecie co, spróbujemy może tutaj odpocząć. Zaraz zobaczymy, czy da się tutaj gdzieś zasnąć? Nie bardzo. Nie mam żadnego schronienia. Nie wiem, czy ryzykować, czy nie ryzykować. Dobra, spróbujemy jeszcze tutaj się przejść. To nie będzie ciekawe, to na pewno nie będzie ciekawe. Oho, i chce nam się pić. Na szczęście, jeżeli chodzi o picie, to mamy trochę wody. Więc tego się nie boję. Okej. Dobra, powinno na chwilę starczyć. Dobra, mamy market. Dobra, mamy jakiś market i o to mi właśnie chodziło. Mamy przepustkę, mamy buty i tak dalej, i tak dalej. A jakieś okulary nawet mamy. Okej. Gogle. Dobra, teraz tak. Na pewno chcę sprzedać to. Nie wiem, czy nie będę żałował. Sprzedamy klucz. I na pewno coś jeszcze stąd może uda nam się sprzedać? Materiał. Materiał miał być... Pamiętam, że materiał chciałem wykorzystać do zbudowania jakiegoś namiotu, czego nie zrobiłem. I mamy drugą lunetę, którą możemy sprzedać. Ciekawe, ile za to wszystko zarobimy. 104 dolary. Dobra. Starczy na jedzenie.
Co my tutaj jeszcze mamy? Strasznie drogie. Strasznie drogo na tym markecie. Za butelkę aż $1. Mhm. Ciasteczka? Nie, podziękuję. Wybierzemy się jak kulturalni dzikusy, wybierzemy się do restauracji. Łuk. Na łuk nas nie stać, więc sobie go podarujemy. Tu są jeszcze jakieś urządzenia. Za 10. Podejrzewam, że moglibyśmy sobie wziąć nielegalnie oczywiście prąd. Tak, wziąć prąd. Podładować sobie urządzenie. To jest $10. Czy... Dobra. Wiecie co? Spróbujemy. Zobaczymy, co to jest. Co prawda nie mam żadnych umiejętności z elektroniką związanych, ale może nie będzie tak źle. O, tutaj coś jeszcze jest ciekawego. Karta pamięci. Dobra, to chyba tyle. Mamy naboje, tylko że naboje... Tylko że naboje nam się nie przydadzą, bo nie mamy żadnej broni. No i są trochę za drogie w tym momencie. Jednak najbardziej mi teraz zależy na jedzeniu. Okej, zobaczmy, zarobiliśmy trochę. I teraz poszukajmy. Poszukajmy jakiegoś źródła prądu. Czy to nam się uda? Postaram się to zrobić jak najszybciej, bo nasz biedny Filip traci siły powoli. Okej, już się nam skończyła tura. To niedobrze. Może tutaj coś też? Nie, cholera, ja tutaj już chyba byłem. Dobra, sprawdźmy tu. Jeżeli tutaj nic nie będzie. Nie ma. Dobra. To robimy tak. Kończymy turę i zmierzamy w kierunku... O, to już poranek. Fajnie. Bardzo się z tego cieszę. I zmieszamy w kierunku miasta. Naprawdę, ludzie, to będzie bardzo nieinteresujące w tym momencie. Dobra, panowie porządkowi trochę się obruszyli. Dobra, udało nam się wejść. Od razu idziemy do gnoma. Ach. A nie, myślałem, że nie możemy nic wybrać, ale możemy. Co my tutaj mamy? Kombo. Frytki. Nie, to jest krewetka. Smażona krewetka, coś tam, coś tam, coś tam, groszki. Wiecie co, tak na dobrą sprawę to chyba wszystko jedno, a może nie. Chociaż to wygląda tak swojsko, jakby jakieś ziemniaki, kurczaki, buraczki. Dobra, bierzemy to, 24,50. No trudno się mówi.
I co? Dobra, zapłaćmy ten rachunek. Czy zostawiamy napiwek? Dobra, zostawmy. Pokażmy, że nas stać. Ale czy coś nam to dało? Generalnie nic specjalnego. Dlatego chyba jeszcze raz tam wejdziemy. Zamówimy tym razem coś tańszego. To jest najtańsze danie. I nie jest dobrze, nie jest dobrze, bo wygląda na to, że stracimy wszystkie pieniądze na jedzenie. Ale dobra, wybierzemy się zaraz poza miasto, żeby nie było już tak nudno. Wybierzemy się poza miasto, pozbieramy trochę śmiecia i... Okej, już jest troszkę lepiej. Zostało nam 4. Nie, nie będziemy płacić. Nie będziemy płacić już teraz na piwku. Ja wiem, że to straszne, że to złe. Powinno się płacić na piwek. W ogóle śmiesznie to musi wyglądać. Weszliśmy sobie do jakiejś restauracji czy do jadłodajni z włócznią. No ale dobra, w końcu jesteśmy dzikusami. Okej, jeszcze jedno danie sobie zamówimy. Okej. Okej, nie musimy już płacić? Nie, czemu? Ale ja chcę... Nie stać nas? Jak ja to zrobiłem w takim razie? Nie wiem, jak ja to zrobiłem, moi drodzy, ale właśnie... <laughs> Dobra, zdaje się, że w mieście spotkają nas same kłopoty, więc nie jest dobrze. Nie jest dobrze, uciekamy z miasta. Tyle wam powiem. Dobra, narobiliśmy sobie trochę kłopotów, ale chociaż pojedliśmy. Chociaż tyle. Nie odpoczęliśmy, w ogóle nie odpoczęliśmy. Kurczę. Panowie policjanci zaraz nas złapią? Nie. Dobra, unikamy teraz panów policjantów i tak. To będzie bardzo, bardzo trudne. Raz, dwa, trzy. Gdziekolwiek byśmy nie poszli, oni mogą nas złapać. Dobra, zrobimy to w ten sposób. Źle to zrobiłem. Bardzo źle. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Udamy się na północny zachód. A dzień dobry panu. Jak najdalej, jak najdalej od niego, ale oni patrolują dosyć duży teren, czyli raczej im nie uciekniemy.
Dobra. Jednego możemy być pewni, że już nas więcej nie obsłużą w tej restauracji. Tak przynajmniej mi się wydaje. Dobra, na szybko jeszcze pobierzemy sobie wodę. Dobra, trochę wody nie zaszkodzi. Tylko dwie butelki opróżniłem. Dosyć, myślałem, że trochę więcej. Zaraz sprawdzę jeszcze tutaj. Tak jest, czyli wody mamy pod dostatkiem, czyli nie musimy się martwić. I zrobiłem coś, czego nie chciałem zrobić. Dobra. W sumie i tak jesteśmy już dosyć napici. Najbardziej teraz nam dokucza zmęczenie. I powiem wam, że przydałoby się zrobić coś... Właśnie, znów jesteśmy głodni. Dobra, zaszyjemy się gdzieś w lesie. Przejdziemy sobie tutaj, zaszyjemy się gdzieś w lesie, ewentualnie gdzieś w tych przyczepach. Rozpalimy jakieś ognisko. I myślę, że zaszyjemy się na nockę. Chociaż jest jeszcze dzień, co prawda. Coś znaleźliśmy. Co to jest? Łom z linką. No dobra, ale co takiego daje nam łom z linką? Czy możemy to użyć jako broń? Czy nie? Możemy, bez problemu. W każdym razie to i tak jest w lepszym stanie niż nasz łom, który mieliśmy, tak żeby to sobie zatrzymamy. Patyczki, czy ja chcę patyczki? Ja chcę patyczki, bo będziemy mogli sobie zrobić ognisko z tego. A nie będziemy musieli tracić czasu. A, zapomniałem tego naładować. Dobra, trudno się mówi. Widzicie, właśnie tak to jest, jak w grze występuje za dużo rzeczy do roboty. Bo tak to teraz dla mnie wygląda. Ale dobrze, dobrze, to bardzo dobrze. Dobra, mieliśmy tutaj się okopać jakoś, zrobić sobie miejsce na noc, obozowisko. Ale dobra, wejdziemy jeszcze tutaj do tego lasu, zobaczymy, co tutaj mamy. Tak, więc tak, generalnie widać, że gra się rozwija i to bardzo fajnie. Przeszukamy sobie las, czemu by nie. Zapalniczek nie będę używał, ale użyjemy naszej umiejętności. Dobra, te jagódki są jadalne, więc wszystkie sobie zjemy. Będziemy na tyle chciwi. Ciekawe, czy dostaniemy potem jakieś choroby czy coś, ale chyba nie.
I w gruncie rzeczy... Dobra, wypijemy jeszcze trochę wody. I w gruncie rzeczy właśnie zapomniałem, co miałem powiedzieć. No dobra, trudno się mówi. Mamy tutaj jeszcze miasta. Dobra, możemy zobaczyć, co jest w tych miasteczkach. Ale teraz tak. Jesteśmy gdzieś w tej okolicy. Gdzie może być ten dom, którego szukał kapelusznik? Jeżeli dobrze pamiętam, on był gdzieś tutaj, aczkolwiek wcześniej była trochę większa mapa. No dobra, obstawiam, że gdzieś tutaj będzie. W tą stronę będziemy się kierować w każdym razie. No i gdzieś to będzie musiało być. Gdzieś będziemy musieli to zobaczyć. Dobra, zobaczmy, co jest. Najpierw przeszukamy ten opuszczony budynek. Użyjemy łomu. Coś znaleźliśmy. Przy okazji zwróciliśmy na siebie uwagę, ale to nie szkodzi. Mam nadzieję, że to nie będzie nic ciekawego. W sumie te kawałki materiałów są całkiem dużo warte, więc moglibyśmy je wziąć. Aczkolwiek w tym momencie też trochę niepotrzebnie się obciążamy, no ale jakoś musimy zarobić tu pieniądze. Musimy nazbierać trochę rzeczy. W ogóle zastanawiam się, czy nie lepiej by było zrobić to w drodze powrotnej. O ile w ogóle przeżyjemy, oczywiście. I jesteśmy już bardzo, bardzo zmęczeni, więc ja chyba wrócę na to miejsce. Chociaż czy jest sens wracać teraz? Myślę, że to będzie bezpieczniej niż w mieście. Ale zanim jeszcze wrócimy, przeszukamy tutaj ten budynek. Nic, pusto. No szkoda. Dobra, przeszukaliśmy budynek, wracamy na to miejsce, urządzimy sobie jakieś, uwijemy sobie jakieś miłe gniazdko i pójdziemy spać. A ten gość chyba nas obserwuje. Albo tak mi się wydaje. Okej. Czy coś jeszcze? Nie. Dobra, zbliża się wieczór. O. Czyli idealnie wyczułem czas. Dobra, zrobimy sobie tak. Najpierw zrobimy sobie ognicho. Gdzie ja mam? Tutaj mamy jakieś patyki. Tu. No tak, miałem zobaczyć, czy damy radę zrobić namiot. I to chyba teraz zrobię.
Użyjemy na przykład 3 kawałków materiału. Do tego jakieś sznurki? Nie. Patyki? Podejrzewam, że za krótkie będą. I jedyne co zrobiliśmy to taka prowizoryczna szyna. Ale że nie mamy żadnych złamań, więc nie jest ona nam potrzebna w tym momencie, także nie będziemy jej robić. Czy macie jeszcze jakieś pomysły, jakby to można było zrobić? No cóż, łomem to raczej nie zrobimy tego. Powiem wam szczerze, że nie mam innego pomysłu, jakby można było to zrobić. Być może musielibyśmy posiadać jakieś odpowiedniej długości patyki. A prawdę mówiąc, teraz nie jest mi trochę po drodze, żebyśmy szli i szukali. Dlatego zrobimy po prostu zwykłe ognisko. Okej, przestraszyłem się, że nie mam już tych małych patyczków. Trzeba ich będzie trochę nazbierać. I gdzie jest zapalniczka? Uuu, zostało jej bardzo mało. Też trzeba będzie poszukać. Mamy co prawda drugą. Okej. Dobra. I uwijemy sobie gniazdko. Tylko tak, chwileczkę, chwileczkę. Dlaczego? Dlaczego nie ma tutaj przyczep, które teoretycznie powinny być? Czekajcie, czy jestem na dobrym polu? Na dobrym polu jestem. I nie możemy spać w przyczepach. Ciekawe. Bardzo ciekawe. No dobra. Nie kłócę się z grą. Po prostu będziemy sobie tutaj nocować. Gdzie jest nasz śpiwór jeszcze? Tu. Okej. Dobra, mam nadzieję, że wszystko dobrze zrobiłem. Czekajcie. Tu, dobra. Okej. Jesteśmy w lesie, no trudno nie wiedzieć, czemu jesteśmy w lesie. I idziemy spać. Ciekawe, czy nam się to w ogóle uda. Okej, jest już zdecydowanie lepiej. Odpoczęliśmy trochę. Siły nam się troszkę zregenerowały i bardzo dobrze. Aczkolwiek myślę, że jeszcze użyjemy odpoczynku. Poleżymy trochę, zobaczymy. No już jesteśmy zmęczeni. Wygląda to, że będziemy musieli nowe ognisko zrobić. A ponieważ zostało nam niewiele czasu, ja to już zrobię, że tak powiem, poza anteną, poza odcinkiem. No i cóż, tak się kończy na razie nasza wyprawa. W następnym odcinku będziemy szli dalej w poszukiwaniu tego domu na bagnach nawiedzonego. A póki co trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!